Witamy widzów krośnieńskich wydarzeń. To jest wojewoda Lubuszan po raz pierwszy na sesji powiatu krośnieńskiego. Zrobimy też przegląd realizowanych w gminie inwestycji. Sprawdzimy również, jak wygląda sytuacja hydrologiczna w regionie. W piątek imieniny obchodzą Antoni i Dawid, w sobotę Agnieszka i Henryk, a w niedzielę Hieronim i Kinga. W sobotę słońce wzejdzie w Krośnie Odrzańskim o godzinie szóstej czterdzieści jeden, a zajdzie o siedemnastej czterdzieści trzy. To była historyczna sesja Rady Powiatu Krośnieńskiego, zresztą, jak się okazuje, nie tylko powiatu krośnieńskiego. Wojewoda lubuski po raz pierwszy był gościem w ramach minionej sesji, w ramach której opowiedział o tym, jak widzi swoją obecną rolę.
My jako samorządowcy jesteśmy ludźmi dialogu. Spotykamy się w sołectwach, spotykamy się z mieszkańcami, bo każdy z nas jest częścią samorządu.
Oficjalne spotkanie z wojewodą to była okazja, by jeszcze raz pogratulować Markowi Cebuli nowego stanowiska.
Zmieniająca się sytuacja geopolityczna i gospodarcza stawia przed samorządami kolejne wyzwania, które wymagają podejmowania zdecydowanych decyzji. W tym aspekcie sprawna i pełna otwartości współpraca jednostek samorządu terytorialnego z przedstawicielami administracji rządowej jest szansą na rozwiązanie wielu bieżących problemów i wyznaczaniu ambitnych planów w rozwoju naszego regionu, naszego powiatu, naszych miast, naszych wsi. Wierzymy, że Pana bogate, bardzo bogate doświadczenie samorządowe, wysokie kwalifikacje oraz profesjonalizm w działaniu będzie prowadził do realizowania wspólnie wielu projektów i inicjatyw.
Doświadczenie w administracji, samorządzie, dialog z mieszkańcami i samorządowcami to cechy, które procentują także na stanowisku wojewody. Dialog i współpraca to coś, co od wielu już lat łączy byłego burmistrza Krosna Odrzańskiego, a obecnie wojewodę Marka Cebulę ze starostą powiatu krośnieńskiego Grzegorzem Garczyńskim.
Cieszę się bardzo, bo mamy okazję znać się z panem wojewodą już dwadzieścia dwa lata, tak sobie policzyłem. Kiedy pierwszy raz zostaliśmy radnymi Rady Miejskiej, pierwszy raz spotkaliśmy się również przy samorządowym stole. Panie wojewodo, już to mówiłem w siedzibie pana urzędu w Gorzowie, ale powtórzę.
Gratuluję. Myślę, że bez względu na poglądy polityczne, bez względu na to, czy przez ostatnie lata toczony był jakiś spór polityczny, wszyscy możemy panu gratulować i czujemy się dumni z tego, że to nasz mieszkaniec, mieszkaniec Krosna, mieszkaniec powiatu piastuje taką ważną funkcję.
Wojewoda lubuski złożył deklarację, że odwiedzi wszystkie sesje rad powiatów w województwie lubuskim do końca tej kadencji. To mieszkańcy wybrali radnych na swoich przedstawicieli, dlatego warto się z nimi spotykać.
Przyjeżdżam na tę sesję dlatego, że jak wojewoda oficjalnie dostaje zaproszenia na otwarcie drogi, przecięcie wstęgi, otwarcie inwestycji czy zakończenie inwestycji, jest zapraszany przez dane środowisko. Jest lub nie. Na sesjach rad powiatów spotykam się wśród wszystkich najlepszych, których wybrali sobie mieszkańcy na przedstawicieli, na swoich przedstawicieli.
Wspólnota to słowo, które padało dziś wielokrotnie.
Wszyscy chcemy się czuć częścią jakiejś wspólnoty. Kto ma zawalczyć o województwo lubuskie, jeśli nie Lubuszanie? Wielkopolska, Małopolska, Pomorze? Kto ma zawalczyć o województwo lubuskie? Kto ma zawalczyć o powiat krośnieński, jeśli nie mieszkańcy powiatu krośnieńskiego?
Przypomnijmy, Marek Cebula jest wojewodą lubuskim od dwudziestego drugiego grudnia ubiegłego roku. Już tylko dni zostały do momentu ostatecznej rejestracji kandydatów na burmistrza. W gminie Krosno Odrzańskie nikt oprócz Grzegorza Garczyńskiego i Mirosława Glaza nie podjął rękawicy. Na razie. I też na razie były zastępca za czasów Andrzeja Chinalskiego ogłasza się tylko w mediach społecznościowych i nie widać początku jego oficjalnej kampanii. Grzegorz Garczyński, obecny starosta i były zastępca obecnego wojewody, a wcześniej burmistrza Marka Cebuli, zaprasza mieszkańców na oficjalne rozpoczęcie kampanii we wtorek piątego marca o godzinie siedemnastej w Krośnieńskiej Mediatece. Obecny starosta z samorządem krośnieńskim związany jest od dwa tysiące drugiego roku, kiedy to został radnym miejskim, najmłodszym w ówczesnej kadencji. Doświadczenie w zarządzaniu samorządem zdobywał między innymi jako wiceburmistrz w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące osiemnastego. Później z sukcesem wystartował w wyborach powiatowych, a koalicja ponad podziałami wybrała go na starostę.
Pięć lat rządów koalicji ponad podziałami i te, przez te pięć lat udało nam się zbudować zespół fajnych ludzi, nie osób, które uprawiają jakieś partyjniactwo, ale zespół przedsiębiorców, zespół ludzi związanych z N G O-sami, zespół ludzi, który chciał wprowadzać konkretne działania, realizować konkretne projekty. Oczywiście, że jestem zaangażowany w to, żeby budować też listy do powiatu. Chcielibyśmy, żeby ten zespół, który przez pięć lat sprawował władzę w powiecie, również tą władzę sprawował.
Przypomnijmy, że Grzegorz Garczyński i Mirosław Glas stoczyli już pojedynek. Spotkali się ostatnio w wyborach do Rady Powiatu w dwa tysiące osiemnastym roku. W tym starciu Garczyński otrzymał tysiąc trzysta sześćdziesiąt osiem głosów, a Glas trzysta sześćdziesiąt jeden. Pierwsza tura wyborów samorządowych odbędzie się w niedzielę siódmego kwietnia. Rejestracja kandydatów na burmistrza, w tym Krosna Odrzańskiego, kończy się czternastego marca. Plac budowy. To dobre określenie na wydarzenia, które obecnie mają miejsce w Krośnie Odrzańskim i na terenie całej gminy. Tegoroczna zima jest łaskawa, a pogoda przez większość czasu przypominała wiosenną, co pozytywnie wpłynęło na trwające w tym czasie inwestycje, które bez większych problemów mogły być realizowane. Jedną z obecnie realizowanych inwestycji jest amfiteatr, czyli zadanie najbardziej wyczekiwane przez mieszkańców, co potwierdziły wyniki ubiegłorocznej Gminy Przyszłości.
Tutaj prace zaawansowane są w pięćdziesięciu procentach. Zostały uzupełnione ubytki w tej betonowej części siedzisk w amfiteatrze. Zostały one zabezpieczone specjalną taką powłoką i teraz czekamy już na montaż siedzisk. Przypomnę, że to jest pierwszy etap modernizacji amfiteatru i siedziska zostaną zamontowane na pierwszych siedmiu rzędach, patrząc od amfiteatru w górę.
Kolejna część remontu będzie realizowana po zdobyciu drugiej części dofinansowania. Warto w tym miejscu dodać, że na większość z prowadzonych inwestycji udało się pozyskać środki zewnętrzne, więc budżet obciążony jest tylko kwotą wkładu własnego. Zgodnie z planem przebiega także remont drogi z Krosna Odrzańskiego do Łochowic.
Inwestycja jest już bardzo mocno zaawansowana. Pod koniec marca będzie wylewana masa bitumiczna i do trzydziestego marca, czy do trzydziestego pierwszego marca właściwie zadanie będzie zakończone.
Co ważne, w związku z przebudową wspomnianej drogi od dwudziestego dziewiątego lutego rozpoczęły się utrudnienia przy zjeździe do cmentarza komunalnego. W związku z trwającymi w tym miejscu pracami główna brama wjazdowa jest zamknięta przez okres do dwóch tygodni. W tym czasie dojazd do kaplicy cmentarnej odbywa się drugą bramą oddaloną o sto metrów. Do odbioru obecnie przygotowywany jest, zakończony już, dach szkoły podstawowej numer jeden.
To jest remont dachu na szkole podstawowej numer jeden. To jest obiekt konserwatorski, wobec powyższego procedury odbiorowe są nieco bardziej skomplikowane. Tak jak powiedziałam, prace się zakończyły, natomiast kompletowana jest dokumentacja po to, by zgłosić tą inwestycję do odbioru.
To nie koniec inwestycji drogowych, bo plany na ten rok są dużo większe. Mowa tutaj choćby o drodze w Osiecznicy i drodze w Bielowie.
Jesteśmy już po przetargu na ulicę Polną w Osiecznicy i Kasztanową w Bielowie. Tutaj wpłynęły dwie oferty. Jedna z nich nieznacznie przekracza zakres zadania. W tym momencie badane są możliwości dołożenia do tego zadania i jeśli od strony formalnej wszystko będzie w porządku, będziemy w stanie rozstrzygnąć ten przetarg pozytywnie.
Przed mieszkańcami jeszcze między innymi kolejne inwestycje drogowe, w tym między innymi długo wyczekiwane remonty ulic Kilińskiego, Konopnickiej i Dąbrowskiego, a także ulica Parkowa i pierwszego Maja, o których opowiemy za tydzień. Wygląda na to, że sytuacja hydrologiczna na terenie gminy Krosno Odrzańskie poprawia się, co oznacza, że zagrożenie powodziowe się zmniejsza. Pierwsza fala roztopów, która jeszcze w lutym przepływała przez polskie rzeki, dotarła już do Bałtyku. Sprawdzamy, jak obecnie kształtuje się poziom wody, która zbliża się do Krosna Odrzańskiego.
Aktualnie w środkowym odcinku Odry obserwujemy powolny spadek. Jedynie w Nietkowie mamy przekroczony stan alarmowy, a poza tym od Głogowa do Słubic jest stan ostrzegawczy.
Mimo zauważalnej tendencji spadkowej nie spada poziom koncentracji osób odpowiedzialnych za nasze bezpieczeństwo. Codziennie sprawdzane są najświeższe informacje, a jeśli będzie potrzeba, tego typu wiadomości przekazywane będą mieszkańcom.
Na dzień trzeciego marca przewidywany jest poziom wody w Odrze w Krośnie Odrzańskim na poziomie trzystu trzydziestu dwóch centymetrów, czyli dwadzieścia osiem centymetrów poniżej stanu alarmowego. Ten, tendencja jest spadkowa, nie ma żadnych zagrożeń dla ludności.
Przypomnijmy, gmina Krosno Odrzańskie jest przygotowana na walkę z ewentualnym zagrożeniem powodziowym.
Nasz magazyn przeciwpowodziowy jest, można powiedzieć, dobrze wyposażony na, na okoliczność powodzi, tak de facto, czy zagrożenia powodziowego. Wyposażony jest zarówno w worki, jak i sznurek sizalowy, jak i napełniacz do napełnienia worków, taki mechaniczny, ale również sprzęt oświetleniowy, agregaty prądotwórcze. Ponadto mamy też sprzęt do zabezpieczenia ewakuacji mieszkańców, czy ewentualnie do organizacji doraźnych miejsc zakwaterowania na wypadek, gdyby z terenu zagrożonych należałoby jakąś część mieszkańców ewakuować.
Będziemy kontrolować sytuację na rzece i jeśli będzie się coś działo, na pewno będziemy Państwa informować. Do pierwszego marca trwała możliwość elektronicznego składania deklaracji potwierdzającej kontynuowanie przez dziecko edukacji przedszkolnej w kolejnym roku szkolnym w danym przedszkolu. Natomiast teraz od poniedziałku czwartego marca od godziny ósmej rusza postępowanie rekrutacyjne Na rok szkolny dwa tysiące dwudziesty czwarty dwudziesty piąty do przedszkoli prowadzonych przez gminę Krosno Odrzańskie, a także do klas pierwszych szkół podstawowych. Rekrutacja do przedszkoli odbywać się będzie elektronicznie za pomocą programu Nabór, natomiast do szkół w sposób tradycyjny w placówkach.
W przypadku rekrutacji do przedszkoli mamy nabór elektroniczny, natomiast do szkół pozostajemy z naborem tradycyjnym. Powiem dla, dlaczego. Dlatego, że do szkoły dzieci są jak gdyby przyjmowane z urzędu. Wszystkie dzieci, które zamieszkują, podkreślam, zamieszkują w obwodzie danej szkoły. Jeżeli dyrektor dysponuje miejscami, tak, wówczas może przyjąć dziecko spoza obwodu, ale to jest pierwszy etap, to jest zawsze przyjęcie dzieci z obwodu.
Przyglądając się liczbom, przeprowadzając analizy, można mniej więcej założyć, ile nowych klas pojawi się w gminnych szkołach od września tego roku.
Jeżeli chodzi o szkołę podstawową numer jeden, planujemy utworzenie jednego oddziału, w szkole numer dwa dwóch oddziałów klas pierwszych, w szkole numer trzy trzech oddziałów, w Osiecznicy będzie to jeden oddział, podobnie będzie w Wężyskach.
Na złożenie wniosku wraz z dokumentami potwierdzającymi spełnienie przez kandydata kryteriów branych pod uwagę w postępowaniu rekrutacyjnym rodzice będą mieli czas do czternastego marca do godziny piętnastej. O zdrowie trzeba dbać, niezależnie od wieku, a Biała Sobota może być idealnym momentem, by odwiedzić szpital powiatowy w Krośnie Odrzańskim. Czym jest Biała Sobota? To bogata oferta bezpłatnych porad, konsultacji i badań świadczonych w placówkach. Taka Biała Sobota odbędzie się w Szpitalu Powiatowym w Krośnie Odrzańskim już dziewiątego marca od godziny dziewiątej.
Już dziewiątego marca, w sobotę, w Krośnie Odrzańskim w Szpitalu Powiatowym będzie możliwość skorzystania z darmowych badań i konsultacji lekarskich. Zachęcam wszystkich mieszkańców, nie tylko Krosna, ale też Gubina, pozostałych gmin do tego, żeby znaleźć czas, przyjść, zapisać się w kolejkę i um, poczekać na wizytę u specjalisty.
Ostatni raz Biała Sobota na terenie powiatu odbyła się w Bobrowicach we wrześniu dwa tysiące dziewiętnastego roku. Teraz oferta Zachodniego Centrum Medycznego jest dużo większa i obejmuje konsultacje lekarzy specjalistów z zakresu chirurgii, ortopedii, urologii i pulmonologii. Do tego będzie można wykonać badania z zakresu spirometrii, pomiaru ciśnienia i poziomu glukozy, zobaczyć pokaz pierwszej pomocy, odwiedzić mobilny gabinet dentystyczny czy punkt edukacyjny dotyczący chorób układu krążenia.
Teraz będzie taka okazja, żeby rzeczywiście bez długiego oczekiwania e, skonsultować, spotkać się z lekarzem i sprawdzić stan swojego zdrowia. Zachęcam bardzo.
To dobra okazja, by odwiedzić szpital powiatowy i zobaczyć, w jaki sposób rozwinął się w ciągu ostatnich lat. Nowoczesny sprzęt i wykwalifikowana kadra zachęcają, by skorzystać z Białej Soboty.
Pięć lat to bardzo bogaty w pewne wydarzenia okres w życiu naszej placówki. Przypomnę, że na dwa tysiące dziewiętnasty rok prognoza finansowa dla szpitala niestety nie była zbyt optymistyczna. Przewidywano trzy i pół miliona złotych straty, a pod koniec roku dwa tysiące osiemnastego zrezygnował też ówczesny prezes szpitala. Dzisiaj sytuacja jest zupełnie inna. W roku dwa tysiące dwudziestym drugim szpital jako jeden z niewielu w Polsce miał zysk ponad dwa miliony złotych. Również zapowiada się zysk za rok dwa tysiące dwudziesty trzeci.
To szpital, z którego korzystają mieszkańcy całego powiatu, a nie tylko z Krosna Odrzańskiego i Gubina. Co więcej, z usług placówki korzystają także ludzie spoza powiatu, którzy chwalą funkcjonowanie szpitala. Nie byłoby tego sukcesu również, gdyby nie współpraca z gminami z terenu powiatu, które także wspierały Zachodnie Centrum Medyczne.
Od kilku lat budujemy pewną solidarność samorządową, jeśli chodzi o utrzymanie i wsparcie szpitala. Szpital oczywiście jest powiatowy, natomiast tak naprawdę jest dla mieszkańców poszczególnych gmin powiatu. Przez pięć lat udało się pozyskać wsparcie od każdej gminy już. Są to mniejsze lub większe kwoty. W zeszłym roku piętnaście tysięcy wpłynęło od gminy Maszewo. Natomiast przez ostatnie lata pokazaliśmy na sesjach rad gmin, w rozmowie z radnymi, w rozmowie z wójtami czy burmistrzami, że ma sens wspieranie działalności szpitala.
Na Białą Sobotę można zapisać się telefonicznie od czwartego marca w godzinach od ósmej do czternastej pod numerem telefonu pięćset szesnaście czterysta pięćdziesiąt trzy osiemset czterdzieści dziewięć. Pracowity dzień w fotelu burmistrza spędził zwycięzca tegorocznej wośpowej licytacji. Przypomnijmy, w niedzielę dwudziestego ósmego stycznia w hali sportowo-widowiskowej w ramach finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy wspomnianą licytację po zaciętej walce wygrał Grzegorz Jurojć. W tym tygodniu przyszedł moment, w którym na jeden dzień został burmistrzem Krosna Odrzańskiego.
Godziny siódmej trzydzieści tutaj z panią Anią Mikołajczyk, Mikołajczyk pełniącą obowiązki burmistrza Krosna Odrzańskiego. Bardzo intensywnie zwiedzone wszystkie wydziały urzędu, narada z kadrą kierowniczą, dużo tematów też sportowych.
nie tylko związanych z piłką nożną, ale ogólnych, takich mających na celu promocję klubu miasta poprzez organizację różnych imprez sportowych.
Dzień rozpoczął się od spotkania z pełniącą funkcję burmistrza Krosna Odrzańskiego Anną Mikołajczyk. Po pierwszych wrażeniach i rozmowie na temat funkcjonowania urzędu i planach związanych z tym dniem przyszedł czas na pełnienie obowiązków. Jednodniowy burmistrz wspólnie z pełniącą funkcję burmistrza wybrał się na spotkanie z profesorem Jerzym Bralczykiem. Po spotkaniu powrót do urzędu, gdzie rozpoczęła się seria spotkań z kierownikami wydziałów, a także pracownikami urzędu.
Dużo na temat sportu, więc tutaj Wydział Oświaty, Kultury i Sportu, pani naczelnik Duo Hoffman, była też z nami na spotkaniu obecna Angelika Przybylska, gdzie założyliśmy sobie taką, taki plan, że spróbujemy ułożyć wspólny harmonogram tego, co byśmy chcieli, żeby w ciągu roku wydarzyło się w Krośnie Odrzańskim, ale nie tylko w ciągu jednego roku, tylko perspektywa kilkuletnia.
Okazuje się, że bycie najważniejszą osobą w gminie nie zawsze jest łatwe.
Dużo tak naprawdę informacji w ciągu dnia i osób przebywa przez ten urząd gminy. Dużo ważnych spraw, ale też mniej ważnych, tematy, które wyskakują tak naprawdę na ostatnią chwilę. Myślę, że po prostu być burmistrzem to niestety, ale poświęcenie swojego całego czasu, nie tylko osiem godzin w pracy.
To nie będzie jedyna zmiana w fotelu burmistrza w najbliższym czasie i nie mamy tu na myśli wyborów samorządowych. W najbliższym czasie w Urzędzie Miasta pojawią się kolejni szczęśliwcy, którzy dostąpią zaszczytu choć przez chwilę pełnić funkcję gospodarza gminy. Tyle osób w jednej chwili w krośnieńskiej Mediatece dawno nie było, a to wszystko za sprawą profesora Jerzego Bralczyka, który spędził w Krośnie Odrzańskim, a konkretnie w Mediatece środowe przedpołudnie, opowiadając o ciekawych aspektach oczywiście języka polskiego. W ramach spotkania opowiedział między innymi o swojej drodze naukowej.
Pisałem o tam, też to była króciutka praca, jak na doktorat, sto stron zaledwie, więc też byłem oszczędny w tym pisaniu i tam pisałem o takich słowach, które wyrażają naszą niepewność. Nie byłem pewien, czym się zająć i dlatego się tym zająłem. Chyba, może, prawdopodobnie, podobno, przypuszczam, sądzę, wątpię, o, o takich słowach właśnie napisałem.
Jeden z najpopularniejszych językoznawców w Polsce to, jak sam przyznaje, Gaduła, na którego zajęcia, wykłady i dyskusje chętnie przychodziło wiele osób. Jerzy Bralczyk to autor książek nie tylko naukowych.
Strach się bać. Ta książka zresztą bardzo obficie ilustrowana. Mam to trochę za złe wydawcy, bo przez to, chciałem powiedzieć dzięki temu, ale to raczej przez to, jest raczej oglądana niż czytana. Ludzie kupują, bo rzeczywiście pięknie jest wydana. I strach się bać mówi o różnych obawach i strachach. Tak jak tutaj pani powiedziała, że się boją. Tam jest i bojaźń, i lęk, i przerażenie, i trwoga, i strach, i wiele innych słów, a także nazw tego, co, czego się boimy. Od Pana Boga, przez piekło diabłów różnych i choroby, i śmierć, rzecz jasna, ze wszystkimi kontekstami, aż do myszy i dentysty, bo i tych akurat też się czasem boimy.
Spotkanie z profesorem Bralczykiem można nazwać jedną wielką lekcją języka polskiego. O zmianach we współczesnym języku, obserwowaniu polityków i ich stylów wypowiedzi, czy o języku młodzieży. A przede wszystkim to jedna wielka refleksja nad językiem polskim.
Zastanawianie się, co mówimy, kiedy mówimy, co robimy, kiedy mówimy, co inni robią, kiedy mówią i co robią z nami, co, i co naprawdę to wszystko znaczy. Ta refleksja daje nam sporo satysfakcji. Słowo daje, wiem, co mówię. Zastanawianie się nie tylko nad tym, co się dzieje, ale też jak się to nazywa. Co jest, ale też jak się to, co jest, nazywa, naprawdę daje sporo radości.
My na antenie Krośnieńskich Wydarzeń będziemy oczywiście informować o kolejnych, na pewno równie ciekawych wydarzeniach w Mediatece. Rozpoczynamy kolejny miesiąc, przed nami marzec, a to oznacza, że zbliża się kolejna edycja Babskiego Wieczoru. Przypomnijmy, tegoroczna impreza dedykowana paniom odbędzie się w najbliższy czwartek, siódmego marca w hali sportowo-widowiskowej Ośrodka Sportu i Rekreacji. Są jeszcze bilety na czwartkowe wydarzenie, ale należy się spieszyć, bo zostało ich niewiele.
Zapraszam na kolejny wieczór poświęcony paniom. Oczywiście wszystkie wieczory należy poświęcać paniom, ale ten jest szczególny, bo związany z Dniem Kobiet. Babski wieczór, który na dobre zagościł w kulturze naszego miasta. I tu kolejna jego odsłona siódmego marca w hali sportowo-widowiskowej przy ulicy Pułaskiego trzy.
W tym roku Babski Wieczór odbędzie się pod hasłem Lubuskie wita wiosnę, a impreza będzie składała się z dwóch części.
Część pierwsza to występ kabaretu Chyba, a druga część to występ zespołu Muza Projekt. To zespół, który poprowadzi nas wszystkich w kierunku muzycznego spotkania z babskimi piosenkami. Tam, gdzie albo wręcz w tytule pojawiają się baby, kobiety, albo pieśni, które z paniami są na stałe w naszym pop muzycznym świecie związane.
Babski wieczór już w czwartek siódmego marca od godziny osiemnastej. Jak zawsze zapowiada się wyjątkowa zabawa. W tym roku najpierw w formie kabaretu, a później w odsłonie muzycznej. Ochotnicza Straż Pożarna w Czarnowie podsumowała działania za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. To jedna z pięciu jednostek Ochotniczej Straży Pożarnej funkcjonujących na terenie gminy Krosno Odrzańskie. Sprawdzamy, jaki to był dla nich rok. Jedną z dobrych wiadomości dla ochotników z Czarnowa było pozyskanie nowego wozu ratowniczo-gaśniczego. Przypomnijmy, średni pojazd ratowniczo-gaśniczy na wyposażeniu Ochotniczej Straży Pożarnej w Czarnowie zastąpił już wiekowy, bo blisko pięćdziesięcioletni pojazd. Samochód to nie wszystko, bo sprzęt, z którego na co dzień korzystają strażacy, jest równie ważny. Doposażenie pojazdu to także spore koszty, które po części pokryła gmina. Samochód ten posiada zbiornik na trzy tysiące litrów wody i trzysta litrów środka gaśniczego. Teraz w planach Ochotniczej Straży Pożarnej w Czarnowie rozbudowa i unowocześnienie remizy. W ubiegłym roku strażacy O S P Czarnowo wzięli udział w wielu imprezach, w tym między innymi ośmiusetleciu Czarnowa, które odbyło się w sierpniu. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Ochotnicza Straż Pożarna w Czarnowie uczestniczyła w dziewiętnastu akcjach ratowniczych. Im bliżej końca sezonu, tym intensywniejszy stał się kalendarz Krośnieńskiej Ligi Halowej. Organizatorzy postanowili przyspieszyć tempo rozgrywek i w trakcie tygodnia rozgrywać nie jedną, a dwie kolejki spotkań. Wszystko to po to, by zgodnie z wcześniejszymi założeniami skończyć zmagania w piątek ósmego marca. Piłkarze mają więc teraz poza meczami w środę także mecze w piątki. To oznacza, że za nami dwie kolejne rozegrane kolejki. W piątek, dwudziestego trzeciego lutego w czternastej serii gier Pizzeria Roma zremisowała trzy do trzech z drużyną Rabbit, co było dopiero trzecim remisem w tym sezonie rozgrywek. Następnie piąty batalion saperów rozbił stolarnię Łochowice dwanaście do jednego, co praktycznie zagwarantowało zespołowi saperów mistrzostwo na kilka kolejek przed końcem sezonu. Pozostałe dwa spotkania, Niebiescy kontra Lisy oraz Piekarnia Netpol Wężyska kontra Marasy, zakończyły się walkowerami pięć do zera dla Lisów i Piekarni. W środę natomiast w ramach piętnastej kolejki Pizzeria Roma pokonała Siadbud dwa do jednego, piąty batalion saperów zwyciężył pięć do jednego z zespołem Lisów, Piekarnia Netpol Wężyska wysoko, bo jedenaście do czterech rozbiła Stolarnię Łochowice. I na koniec Rabbit wygrał walkowerem z Marasami. Wyniki dzisiejszej szesnastej kolejki przedstawimy za tydzień. W następnym tygodniu w środę szóstego marca o godzinie osiemnastej przedostatnia kolejka, a w piątek ósmego marca ostatnia runda i oficjalne zakończenie Krośnieńskiej Ligi Halowej.
Aż pięć setów było potrzebnych do wyłonienia zwycięzcy pojedynku pomiędzy siatkarskimi zespołami z Krosna Odrzańskiego i Zielonej Góry. Szczęśliwie dla publiczności zebranej w hali sportowo-widowiskowej zwycięzcą okazali się gospodarze, czyli S K S Tęcza Krosno Odrzańskie. To był drugi mecz między krośnieńską Tęczą a zielonogórską Trzynastką w tym sezonie i po raz kolejny rozegrany na pełnym dystansie, ponieważ w listopadzie w Zielonej Górze zespół z Krosna Odrzańskiego wygrał trzy do dwóch. Spotkanie rozegrane w niedzielę dwudziestego piątego lutego lepiej rozpoczęli goście z Zielonej Góry, wygrywając pierwszego seta do siedemnastu. Dwie kolejne partie padły jednak łupem gospodarzy. Wygrane kolejno do dwudziestu i dwudziestu jeden. Czwarty set wygrali goście dwadzieścia pięć do dwudziestu trzech. W decydującej partii lepszym zespołem okazała się Tęcza i wygrała piętnaście do trzynastu, zdobywając ważne dwa punkty w ligowej tabeli. Tabela prezentuje się następująco. Na czele Trzebiatów, na drugim miejscu Krosno Odrzańskie, a na trzecim Krzeszyce. W najbliższą sobotę, drugiego marca, Tęcza rozegra dwunasty mecz ligowy. Tym razem na wyjeździe zagra z drużyną S T S Olimpia A S Słubice. Ciepły, ale z przelotnymi opadami deszczu. Taki zapowiada się weekend. Więcej opadów w sobotę, termometry wskażą wówczas jedenaście stopni. W niedzielę trochę więcej słońca i od razu wyższa temperatura, bo trzynaście kresek powyżej zera. W nocy sześć stopni na plusie.